Takie tłumy młodych widzów w kinie oznaczają tylko jedno. Festiwal Ale Kino wystartował i rozkręca się z każdym seansem. Od samego rana trwają pokazy dla dzieci, choć widzowie są nieduzi, wymagania wobec filmu mają spore.
Musi być wciągający, czyli żeby nie można oderwać od niego wzroku tak jakby.
Na szczęście po seansach, jak na przykład po Mistrzu Gry, reagują tak.
Welcome to Poznań.
Film był fajny, opowiadał o historii chłopca, który stworzył grę na konkurs.
Fabuła mnie trochę zaskoczyła, bo myślałam, że to będzie w ogóle inne. Akcja była e, bardzo szybka.
Ogólnie to bardzo super film.
To nie jest taki zwykły film, który puszczają w telewizji, mm, tylko to był taki film z natchnieniem.
Właśnie dlatego na festiwal Ale Kino tak chętnie swoich podopiecznych przyprowadzają nauczyciele.
Te filmy jakieś wartości ciekawe tutaj przedstawiają i wychowawcze treści wnoszą, także myślę, że warto, warto uczestniczyć w tym festiwalu.
Odbiór filmów przez młodych jest najważniejszy, ale konkursowe obrazy oceniają też między innymi profesjonaliści. Magdalena Łazarkiewicz, przedstawicielka międzynarodowego jury, jest zaskoczona. Jak mówi, kino dla młodych kojarzyło jej się ze słodkim, czasem banalnym filmem familijnym. Tu jest inaczej.
Podejmuje się bardzo poważne tematy w tym kinie. I to nie o to chodzi, żeby dołować młodą widownię i ją zasmucać, ale chodzi o to, żeby pokazywać świat w jakiejś jego komplikacji.
I prowokować do zadawania pytań.
Czy bycie piłkarzem jest męczące? Czy lubicie spotkania z fanami? Jak często ćwiczycie?
Czasem luźno powiązanych z tematem, ale interesujących młodych odbiorców. Tak było po pierwszym pokazie z cyklu Ale Kino z piłką. Dzieci miały szansę spotkać się z piłkarzami Lecha Poznań.
Myślałem, że będą się trochę wstydzili, ale wszystko poszło fajnie i naprawdę przyjemnie spędziłem czas.
Ten seans pozostanie na pewno w pamięci młodych na dłużej. Zresztą zapamiętają go nie tylko oni. Film Will, którego powtórka również w środę, spodobał się samym piłkarzom.
Na pewno film bardzo był wzruszający, opowiadał o chłopcu, który miał marzenia i dążył do nich.
Potrafił przejechać pół Europy, żeby, żeby dostać się na jeden mecz upragniony, tak? Więc na pewno to jest fajna historia.
Filmy z cyklu Ale Kino z piłką, Gol dla Sokratesa i Messi można też zobaczyć na popołudniowych seansach dla nieco starszych widzów.
Filmy dla młodzieży lub prawie dorosłych są równie interesujące.
Tematy, które, których dotykają filmy, związane są przede wszystkim z dojrzewaniem, z inicjacją, z podejmowaniem pierwszych dorosłych decyzji. Takich decyzji, które mogą zaważyć na całym życiu. Każdy z tych filmów opowiada historię młodego człowieka, który, który walczy z całym światem, walczy z samym sobą i swoją tożsamością i raz znajduje pozytywne i dobre rozwiązanie, a raz nie. Nie wszystkie filmy kończą się happy endem, tak jak życie nie zawsze kończy się happy endem.
Dojrzewaniu do decyzji o obecności na festiwalu Ale Kino może pomóc szczęśliwa wiadomość. Bilety to koszt pięciu i ośmiu złotych.